Szybkie uzupełnienie do naszych planów spania w namiocie na plaży. Urząd Morski w Gdańsku zarządza pasem nadmorskim i technicznym brzegu morskiego i zakazuje się spania w namiocie.
Technicznym brzegu morskiego.
Możecie spać na plaży. Możecie spać na materacu, na kocu, na piachu, na czymkolwiek, ale nie pod namiotem.
Ale nie pod namiotem.
Jest to zrozumiałe z jednej przyczyny. Pola kempingowe i namiotowe straciłyby y, klientów. Okej. Okay. Ponieważ wyszło tak jak wyszło i przepisy w tym wypadku mówią jasno, że nie ma spania w namiocie na plaży, to my albo wprowadzamy wersję hardcore, czyli bierzemy sobie materac i dwa koce i śpimy bez namiotu na plaży, albo zostajemy przy planie spania w busie.
Mamy parasol z boczkami.
To nie jest namiot, bo nie ma podłogi. Co nieco o tym wiem, to będzie w innych odcinkach. Jest to do zrobienia, tylko że podzieli nas rura od parasola.
Trudno. <laughs>
I po zabawie. Łapta, łapta, nie siedź ta w domu i nie śpij ta pod namiotem na plaży. Śpij ta bez namiotu.